Dzień dobry. Chciałam dzisiaj pokazać moją taką najprościejszą serwetkę, to znaczy ona nie jest... Ja tą serwetkę wykonywałam w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, a później zaginął mi wzór i w ogóle zapomniałam o takiej serwetce. To znaczy wzór to ja miałam od takiej pani na Śląsku, wtedy mieszkałam. No ale po prostu serwetkę znalazłam teraz gdzieś tam, już nawet nie pamiętam gdzie. Ja po prostu robię zdjęcie. I ze zdjęcia przyglądam się, liczę oczka i, i słupki, i półsłupki. Także myślę, że to jest bardzo prosty wzór i nikomu nie sprawi trudności w wykonaniu. I tak robimy łańcuszek z dziesięciu oczek. Później tu jest zrobione trzydzieści słupków naokoło. W następnym rzędzie to jest zrobione dwadzieścia słupków naokoło połączone. I kolejny rząd też dwadzieścia słupków, tylko znowu już podzielone po jednym oczku łańcuszka. I kolejne rzędy to jest tak, tu jest po dwa, dwa słupki, a następne to już jest po trzy słupki, żeby to tak był wyraźny wzór. Trzy słupki i tu jest w tym miejscu dwa oczka łańcuszka i niezależnie do samej góry po dwa oczka łańcuszka, przedzielone trzy słupki. A tu z kolei jest tak dwa oczka, dwa oczka, trzy oczka, cztery, cztery i pięć. I tak trzeba zrobić osiem razy wokoło. A tu teraz już będzie się zaczynało robić takie na co drugim oczku takie wachlarzyki. I tu trzeba zrobić dziesięć, dziesięć słupków, a później zrobić przynajmniej pięć oczek łańcuszka. Tu normalnie wachlarzyk i kolejne dziesięć słupków łańcuszka, taki szerszy wachlarzyk. W ogóle nie przedzielone te słupki, tylko tak, taki wachlarzyk równy. A to normalnie dalej, jeszcze o dwa rzędy. I tu później na kolejnym rzędzie zrobić przedzielone już słupki w tym miejscu, na tym dru- w drugim rzędzie. A to nadal tak samo. W dalszej części pokażę, jak dalej trzeba robić.
Dziękuję. Ja już mam troszkę zrobione, tak praktycznie połowa tej serwetki. I dzisiaj to chyba będzie bardziej widoczne, jak to dalej robić. I zaczynamy tak. To, to miałam zrobione. To jest tak dwa, cztery, sześć, osiem wachlarzyków. Na ósmym wachlarzyku tu robię jedenaście słupków. Tu jedenaście słupków nie, niedzielonych, później w kolejnym rzędzie. I tak trzeba, tak trzeba zrobić. Tu przedzielić i kolejny rząd. jedenaście, tu zostawić i kolejny. Po prostu co drugi ten pasek tych wachlarzyków. Robimy jedenaście słupków na wachlarzyku, później je dzielimy. Kolejny rząd mówię. Jednym oczkiem łańcuszka. I następny rząd to już będą pętelki z pięciu oczek łańcuszka. Tu robię od tego wachlarzyka sześć oczek. Później pięć oczek i łączę oczkiem ścisłym. I tak każdy ten. W kolejnym rzędzie będzie o jedną pętelkę mniej, bo ono tak samo z siebie wyjdzie. I co jest ważne, jak się tu przerobi te dwa rzędy, to tu się, tu się po prostu dodaje. Tak to wygląda, że trzeba zrobić cztery takie y, listki, żeby to później rozdzielić. I tak robimy. W pierwszym tym łuku z tych dwóch oczek jeden, później tu drugi wychodzi na tę szyszkę i tu trzeci idzie do góry. To jest ważne, żeby sobie nie przegapić, robiąc tak na okrągło, bo ta serwetka będzie taka podłużna. No i tu dalej tak samo. Ten, ten pęczek jest tak samo robiony jak i ten, tylko ten kolejny, tak jak i tu pokazywałam w tym miejscu. No i później jak się dojdzie tutaj do cztery do końca, to trzeba zrobić tak samo, rozdzielić, jak tu pokazywałam, tu i tu, żeby wyszło po prostu takie coś, taki łuk z tych listków. No a tu będzie kolejny już kończący tę połówkę serwetki. Te wszystkie czubki trzeba robić, jak już dojdzie się do tego miejsca, o tego, tego czy tego, to tu się robi jeszcze całość, a tu już te końcówki o tych, tych szyszek trzeba robić oddzielnie. Po prostu jak się dorobi ten czubek, to odciąć nitkę Bo to już jest zakończony kawałek i tu przewiązać, po prostu zaczepić szydełkiem i robić kolejny do końca. I tak po kolei. Tu mam praktycznie połowę tej serwetki. Drugą połowę jak zakończę, to pokażę. Dziękuję.